Witaj, Andrzeju, bardzo niemiło cię widzieć.
Cześć Stefan Czerwony Grzybie, to samo chciałbym o tobie powiedzieć.
Czemu chciałbyś? Nie możesz?
Mogę, ale szkoda mi słów marnować na ciebie. Jeszcze nawet nie zaczęliśmy vloga, a ty już zdążyłeś mnie zdenerwować.
Nie denerwuj się, bo w końcu inflacja przystopowała.
O, i od tego zaczniemy. Ale najpierw czerwony na plecie wypadałoby mieć troszeczkę kultury i przywitać się z widzami.
Z kim?
Z widzami!
Myślisz, że ktoś nas w ogóle ogląda?
No, zdziwiłbyś się.
Przecież nie nadajemy na żywo.
Ja pierdzielę, co za down, umysłowy przychlast. Ja to potem zmontuję i podeślę naszym ziomkom z kanału KieubasaTV i oni to wrzucą do siebie na kanał.
Ta, jasne.
Tak to jest, jak się nie ma internetu i cały czas się siedzi tylko przed telewizorem i ogląda T V PiS Info.
Dobra, szmaciarzu, skończ mi tutaj fanzolić. Tylko powiedz coś na temat pierwszego tematu naszych rozmów. Nie cieszysz się, że inflacja w końcu wyhamowała?
A z czego mam się cieszyć? Wszystko jest drogie i tak.
Inflacja robi stop, żeby za chwilę zrobić hop. Tak jak siusiak twojego taty w pupie twojego drugiego taty.
No, szkoda, że twoja matka nie zrobiła aborcji, póki jeszcze mogła. Słyszałeś, że wprowadzili rejestr ciążowy?
No słyszałem. Ręce opadają. Totalna kontrola państwa nad ciążą kobiety tylko w imię czego? Ale wracając do inflacji, no to widziałem, że w Niemczech na przykład to inflacja spadła i teraz jest na poziomie siedem procent z groszami.
W Polsce wynosi niecałe szesnaście procent i to jest jeden z najgorszych wyników w całej Unii Europejskiej.
W Czechosłowacji chyba zero procent, bo nie widziałem w rankingu.
Ogólnie to mamy przerąbane. Jeśli nadejdzie w kolejnym kwartale recesja pod koniec roku. Czym jest recesja? Najprościej mówiąc, to jest zahamowanie tempa wzrostu gospodarczego, co się wiąże również ze spadkiem P K B, czyli produktu krajowego brutto. Generalnie wiąże się to z tym, że możliwy będzie zaobserwowany spadek poziomu wydajności pracy, przez co nie będzie zapotrzebowania na wyrabiane dobra, dlatego też może wzrosnąć bezrobocie przez cięcia na etatach w firmach. Ceny nie będą lecieć w górę jak szalone, nastąpi spadek nakładów inwestycyjnych, ceny materiałów budowlanych i surowców spadną na przykład i tym podobne. Nie ma kasy, nie ma potrzeby konsumpcji, coś za coś, nic za nic.
Jak się zabezpieczyć przed tym?
Przede wszystkim nie panikować, będzie dołek, owszem, ale przyjdzie czas na odbicie. Najważniejsze, aby nie pozbywać się gotówki i nie wydawać jak szalonym, tylko gromadzić kapitał. Pamiętajcie, że recesja nie trwa wiecznie, bo jak to mawiają, po każdej nocy wychodzi słońce.
No i git, ty sąsiad, cukru kupić nie idzie, nawet se życia osłodzić nie można. Gorzej niż za komuny.
To se cukierka zjedz, będziesz miał trochę cukru.
Węgla też nie ma, kupić się nie da. Co to się stanęło?
To w zimę będziesz w swetrze siedział, a jak będzie za zimno, to sobie kurtkę ubierzesz.
No i chyba będę spał pod dywanem. Weź się w łeb klupnij. Pieprzysz głupoty jak Wateusz.
Przecież se jaja robię. Ale tak, to jest chore. Już czytałem, że powoli octu też zaczyna brakować. Natomiast co do węgla, to rząd ma dawać trzy tysiące złotych dopłaty do węgla, którego nie ma rzekomo. Najpierw chcieli zamykać wszystkie kopalnie, a teraz się okazuje, że węgla jest za mało i chcą sprowadzać, bo nasze kopalnie już nie wyrabiają, są nierentowne i zamiast je zamykać, to za chwilę będziemy otwierać nowe. Trochę brzmi to jak błędne koło. Nie uważasz?
Zieloni idioci chcieli zamykać kopalnie, ale przecież nie ma żadnych alternatyw.
No właśnie, jakbyśmy pozamykali kopalnie i wtedy Putin by rozpoczął wojnę, to dopiero by było przejewalone.
Póki co w Polsce siedemdziesiąt dziewięć procent energii pochodzi z elektrowni węglowych.
Najlepsze jeszcze jest to, co powiedział wiceminister klimatu Edward Siarka. Powiedział, że mamy se chrust zbierać.
Osiarka se siary narobił.
Ha, ja jadę na wakacje kredytowe.
Super! Zawieszenie rat kredytu i co mam se z tym niby zrobić?
Słuchaj, masz kredyt na dom na przykład. Składasz papierek o to, żeby cztery raty odłożyli ci w czasie. Wtedy odkładasz sobie pieniądze, które miałbyś wydać na te raty kredytu. A po wakacjach kredytowych nadpłacasz sobie kwotę tego kredytu.
Mózg mi się kopci już od tych finansów.
<laughs> A, za dużo matmy. Dobra, zmieńmy temat na bardziej przyjemny.
Lewandowski w Barcelonie!
Właśnie, porozmawiajmy o sporcie. W sumie to myślałem, że to tylko taka gadka szmatka, żeby wymusić, wiesz, lepszy kontrakt w Bayernie i tyle.
Ja wiedziałem, że Lewandowski jeszcze będzie chciał spróbować swoich sił w innym silnym klubie. Trzeba przyznać, że w Monachium Lewy osiągnął już chyba wszystko, co mógł osiągnąć.
Owszem, jest prawdziwym profesjonalistą, bo pomimo tego, że już ma trzydzieści trzy lata na karku, albo już nawet trzydzieści cztery, to jeszcze szuka wyzwań sportowych. Niektórzy piłkarze jak mają trzydzieści trzy lata, to albo wybierają grę u Arabów, albo u innych Chińczyków za grube miliony, albo z roku na rok są coraz słabsi i kończą swoje kariery. By the way, oglądałeś debiutanckie spotkanie Barcelony z Rayo w lidze?
Nie oglądałem, bo mam zakodowany Kanal Plus. Ale oglądałem skrót.
No to powiem Ci tak, w pierwszym spotkaniu niestety nie popisał się i jak to media hiszpańskie stwierdziły, pieniądze w błoto, ale poczekajmy.
A, takie pierdzielenie. Lewy jeszcze pokaże, na co go stać.
W końcu najlepszy polski piłkarz.
Bez dwóch zdań. Mam wrażenie, że z roku na rok jest coraz lepszy.
Ale dwa zdania trzeba też powiedzieć.
Czemu?
Trzeba powiedzieć też o Idze Świątek, halo, zapomniałeś.
No tak. Nasza tenisistka wygrała Rolanda Garrosa, French Open i pobiła rekord Williamsy z Venusa. Osiągnęła trzydzieści siedem wygranych z rzędu. W dodatku ma pierwsze miejsce w rankingu.
No, Robuś ma konkurentkę w plebiscycie na najlepszego polskiego sportowca.
Będzie ciekawie. Dobra sąsiad, kończymy już, to trzeba zapierdzielać, kupić cukier, tak z trzydzieści kilo.
I to, drodzy widzowie, jest debil. Dlaczego? Bo sieje panikę matą. Z paliwem też tak robiłeś? Jak tak, to przez ciebie zdrożało. Bądź z siebie dumny.
Ja tylko zatankowałem twoje Ferrari do pełna.
A to nie było tematu.
I uciekłem.
O ty mendo.
To nie tylko przeze mnie.
Poza tym inni też tak robili.
Dlatego sąsiad, nie bądź jak inni, bądź mądrzejszy.
No dobra, idę po flaszkę.
Alkoholik.
Odezwał się abstynent.
Na koniec dodamy coś jeszcze na temat ostatnich wydarzeń związanych z zanieczyszczeniem w Odrze.
Mieliśmy kończyć, a ty jeszcze jakieś brudy wyciągasz.
Ale tak w skrócie, chodzi o to, że druga największa rzeka w Polsce została zanieczyszczona. Pytanie, kto jest temu winny?
Jak to kto? Niemcy, Tusk, rtęć, metyleny, kurwa jego mać. Gdzie są ekolodzy? Alerty o lekkim deszczu wysyłają w piętnastu es em esach, a jak rzeka jest zatruta, to nic.
Pamiętaj, Stefanie, nie popadajmy też w paranoję. Według informacji Ministerstwa Klimatu to wina złotych alg.
Czego kuźwa? Jakich złotych Alp?
Złotych alg, czyli glonów, które wydzielają toksyczną i śmiercionośną dla ryb substancję, przez co wymarło właśnie ich mnóstwo. Oczywiście nie poznamy całej prawdy, ponieważ będziemy się opierać na informacjach podawanych z różnych źródeł, czy to z telewizji, gazet, czy internetu. Pamiętajcie, kształtujcie sobie światopogląd, czytając wiele źródeł informacji, a nie jednego.
To wszystko wskazuje na nieudolność naszego rządu. Jak to można przez trzy tygodnie nie wiedzieć o tym, co się stanęło?
No cóż, pamię...
Wygląda na to, że to ukrywali po prostu.
Wszystko nasz rząd będzie próbował zatuszować. Dlatego pamiętajcie, obywatel jest wrogiem,
Pewnie ktoś by mógł za to polecieć, dlatego to tak długo ukrywali i tuszowali.
tak zwane dupochrony.
Nie umieją przyznać się do winy. Idę po flaszkę, dość farmazonów na dziś. Do widzenia.
I to by było na koniec. Do zobaczenia.